Panie trenerze, zacznijmy od banalnego pytania. Skąd wzięło się u pana zainteresowanie akurat kobiecą piłką nożną i to jeszcze do tego odmianą futsalową?
Troszeczkę przypadek zadecydował o tym wszystkim. Gdy zacząłem pracę na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu, jakby nie było takiej sekcji kobiecej, postanowiłem ją założyć. Gdzieś tam to wszystko zatrybiło fajnie, a że mieliśmy super warunki, jeżeli chodzi o halę, a nie o boisko, wyszło na futsal i tak jest do dzisiaj.
To bardzo młoda dyscyplina sportu. Z tego co wiem, to na razie nie są organizowane ani Mistrzostwa Europy, ani Mistrzostwa Świata. To po co organizuje się tego typu obozy czy takie zgrupowania?
W każdej chwili, że tak powiem, UEFA czy FIFA może takie Mistrzostwa Świata czy Europy powołać. Gdzieś tam już się mówi od jakiegoś czasu, że jest to kwestia tak naprawdę w cudzysłowie chwili, kiedy takie Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata będą. Chcemy być już do nich w miarę przygotowani, także po to działa ta reprezentacja.
Z tego co wiem, jest pan z Poznania. Czy to miało jakiś wpływ, że akurat Jarocin został wybrany na miejsce zgrupowania?
Troszeczkę tak na pewno. Chcieliśmy zrobić to zgrupowanie w Wielkopolsce z różnych przyczyn i szukaliśmy, szukaliśmy, gdzieś tam tutaj nam się spodobała cała baza, hotel, hala i dzięki temu jesteśmy w Jarocinie.
Skąd się wzięło u pani akurat zainteresowanie piłką nożną? Bo mimo wszystko jeszcze w Polsce, na świecie piłka nożna i kobiety tak do końca się nie kojarzą ze sobą.
Nie wiem, po prostu od zawsze mnie interesowała piłka nożna. Jestem z okolic Poznania, także Lech Poznań, wiadomo. Sławny klub, wszyscy kibicowali, więc ja też.
Standardowe zamiłowanie od brata, taty. Jak byłam malutka, zaprowadzali mnie na treningi. Ja na początku zaczynałam z bratem, później stopniowo przechodziłam do drużyny kobiecej.
Ja akurat zaczęłam grać, można powiedzieć, tak poważniej w piłkę, zaczynając studia na AWF-ie poznańskim, więc stąd wzięła się ta piłka.
Piłka nożna od małego była bliska dla mnie. Tata mnie ciągnął na treningi i chodziłam z nim i tak z czasem zaczęło mi się to coraz bardziej podobać, aż uzależniłam się od piłki nożnej. Już tak zostało.
Gdzie się lepiej gra, na hali czy na trawie?
<laughs> Mi osobiście na hali, ale ponieważ w Polsce niestety nie możemy grać w futsal cały rok, więc te dwie dyscypliny łączę i futsal gram tylko w zimie, a na trawie w lecie.
A jak się pani podoba w Jarocinie, jak pani oceni tą bazę tutaj?
Myślę, że ogromnym plusem jest to, że wszystko jest tutaj blisko siebie, blisko hala, 2-3 minuty. Rewelacją jest to, że mamy również tutaj od razu dostęp do basenu, gdzie dziewczyny mogą sobie przejść od razu na odnowę.
Jest to zgrupowanie tylko szkoleniowe, więc dzisiaj mamy taką wewnętrzną gierkę całościową, podsumowującą wszystkie treningi. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. Jestem bardzo zadowolona.
Myślę, że robimy tutaj dobrą pracę i owoce tej pracy będą na kolejnym zgrupowaniu bądź turnieju.
Wszystkie jesteśmy w trakcie sezonu trawiastego, więc Niedługo ten sezon halowy się zacznie i to zgrupowanie miało na celu jakby przygotować nas trochę przed tym sezonem i przed turniejem w Czechach, który odbędzie się w grudniu. Więc dużo elementów taktycznych, technicznych, przygotowanie motoryczne, więc myślę, że wszystkie jesteśmy bardzo z tego zadowolone.